Siema, w tym odcinku będę nagrywał z Rebirth Champions Ultimate, bo potrzebuję ale ulepszyć po prostu swoje inwentory, bo moje pety wyglądają jak gówno dosłownie. No, tutaj mogę sobie zakręcić tym, bo mam trochę tych ticketów, ale najbardziej to potrzebuję tutaj zdobyć właśnie, każdy wie, lepsze inwentory, bo mam tutaj dużo bardzo petów. Oj, przepraszam, mikrofon tutaj miałem daleko. No i trochę dupa, bo mam dużo rebirthów bardzo. No ale chciałbym po prostu mieć lepsze pety, bo mam gówno, a już nie robię nocek, bo mój ziemniak się tak nagrzewał, że wolę już nie robić tego po prostu, co nie. Bo ja sobie zostawiłem na telefonie nocki. Mogę tutaj zabrać sobie. No i ten ziemniak, czyli jakby mój telefon, tak się nagrzewał, że... O ja cię panie. Już tego nie zostawiam nocek z tej gierki. Mniej już w to troszeczkę gram, bo grałem w to ostatnio bardzo dużo. Robiłem ciągle nocki dosłownie. Są te wszystkie pety, ale no nie udało mi się z tego wulkanu update'u nawet jednego Toxic Mythica zdobyć. No bo słabe szczęście mam nawet do tego. Po prostu za słabe szczęście, żeby coś dropnąć. Niestety, będę szukał sobie tutaj jakichś dobrych petów, bo trochę tych tokenów mam. Ale czy znajdę coś dobrego po małej cenie? Nie. Raczej nie. Raczej nic nie znajdę po małej cenie. No bo oczywiście ludzie tutaj muszą zarobić tokeny i sprzedają tutaj po kosmicznych cenach niektórzy. Nie będę mówił, ale no. Jeszcze aurę muszę lepszą mieć, bo ta aura, co ja teraz mam, to jest po prostu jakieś gówno, no. No, flame aura, no. Nie, nie chce mi się mówić nawet o tej aurze, bo gówniane to jest. Przez to zarabiam mało klików. Więc spróbuję też sobie kupić jakąś aurę. No, ale to wszystko też drogo jest, no to wiadomo, no. Drogiego nie będę kupował, bo nie chcę wszystkich tokenów tutaj stracić, tak o. No oczywiste trochę, że nie chcę wszystkich tokenków stracić, bo no nie zarabia się tych tokenów zbytnio łatwo. Proponuję sobie te aury dwie. Nie wiem, czy sobie nie kupić tornado, bo ono jest tanie nawet. Ale tą Magic ma aurę sobie mogę kupić.
W sumie nie tak źle, nie taka zła cena, ale zobaczę, bo będę chodził teraz po trading plazach, więc zobaczę, czy po prostu nie mogę znaleźć jakiejś lepszej po małej cenie też. Mogę się tutaj handlować z ludźmi też, bo po prostu jest to dobre jakby do kupywania rzeczy i w ogóle tutaj ludzie sprzedają jakieś aury mocne, ale po kosmicznych cenach oczywiście, bo oczywiste, że za dobre aury będzie się płacić więcej, co nie? Dosłownie. Więc będę sobie teraz szukał tego. No. Nie wiem, ktoś tutaj sprzedaje jakieś cheap pety, ale nie wiem, jak to się robi, jak się kupuje takie. Nie znam takiego języka. Very cheap pets, czyli angielskiego nie znam, bo ja jestem słaby z angielskiego i to tyle. No, znam angielski normalnie, no ale tak o powiedziałem, wiecie? Oczywiście, że tak o. No, ciężko będzie dla mnie znaleźć to, bo oczywiście nikt zbytnio aur ani dobrych petów nie sprzedaje po małych cenach. Jedynie tutaj można zobaczyć, no, duże ceny. Chociaż no za takiego Eternala 30 to chyba nie jest aż tak dużo, bo jak po 10 normalne, no to żeby mieć gold Eternala, to trzeba mieć 5 takich, no to tutaj akurat po 15 są. Ale nie chcę też tak kupywać te, bo ja sobie robiłem nocki i sobie zarabiałem te tokeny, co nie, bo ja ich nie kupuję normalnie. No, a jak wydam, to po update'cie to już będzie gówniane i będzie trzeba zaś wydać, co nie? Więc dlatego nie będę ulepszał sobie tak bardzo jak inni pay to win gracze. Ale spróbuję sobie tutaj poszukać jakichś dobrych aur lub petów. Bo no mój team wygląda nie dość, że mój team wygląda gównianie, no to jeszcze aura z dupy. Rozumiecie, no jak nie rozumiecie, no to nie wiem. Ale te mityki z tego eventu chodzą nawet po dużo, tak szczerze, bo jak widać, to trochę to chodzi. Ale to jest dobre, no taki 5M Dragon Toxic ma 1M, a taki normalny ma 750k, no więc mała różnica jest, a jak się jeszcze to na Toxic przerobi, to to chyba ma 3 miliony gdzieś tak, nie wiem. Nie wiem, gdzieś tyle, ale nie będę mówił. Mogę sobie kupić na przykład te fajerwerki.
Legendy. Ale to zobaczę, czy tutaj będą jakieś tanie pety. Mógłbym sobie kupić tutaj coś fajnego. No 3 miliony ma ten. A to, no dobra. Golden Toast. Gdzie takie coś kupują? Aha. No trochę słabe to, no ale... Dobra, musimy tego szukać. Zamierzam sobie coś kupić, ale pewnie mi się nie uda jak zawsze. Ty, jakiś deweloper jest w ogóle na serwie. Nie wiem, czy to jest rzadkie, żeby dewelopera spotkać. No ale gierka ma tak gdzieś 40 tysięcy, no więc... Myślę, że nawet ciężko. Ale dobra. Ciekawe, czy on jest AFK. On się nazywa Bit. Mogę mu wysłać trade'a, jak się da. Chyba, że pewnie ma zablokowane. Bit. Nie wiem, pewnie AFK jest. No. Po ile chodzą te? One tak dużo? Ile? Ale dużo trzeba zapłacić za takie coś. Dobra. Chwileczka. Zrobię sobie tutaj szybko screenshota. Tutaj. Dobra. Mam tutaj screenshota i ktoś mi wysłał trade'a, ale robiłem screenshota. Aaron mi jakiś wysłał trade'a. Wytraduję tutaj moje tokeny wszystkie. Nie, on sprzedaje jakieś tosty, a to mi nie jest potrzebne w ogóle. Ale no git też, spotkałem dewelopera. No i git. Ale potrzebuję lepsze pety. Nikt tutaj nie sprzedaje tanio. Ten Dragon King Eternal, on nie jest tyle warty, on nie jest. Ej, dosłownie mogę za jeden token sobie kupić takiego mityka, no ale trochę słabo, no bo takiego mityka to łatwo można wydropić, no. A jak ja mam tutaj 900 kapety. No. Nie wiem, w ogóle nie znam price'ów, ile na przykład pet jest warty, co nie? W ogóle nie wiem. Totalnie nie wiem. No ale w tym odcinku chyba mi się nie uda nic kupić. Bo wszystko drogo, co nie? Wszystko drogo, no jak zawsze.
Oczywiście, że drogo. No, kolejny raz na tym samym serwie z tym deweloperem. Tutaj chyba nikt nic takiego nie sprzedaje dobrego. Te tosty to oczywiście sprzedają. Ale to się nawet sprzedaje, widziałem. Ale nie, ja tego nie kupię. Tutaj te mityki. Nie wiem, czy dobra cena to jest na przykład tego mityka 1. Bo to jest oczywiście na mniej ma. Mogę sobie kupić jakieś pety drogie, no. Dla mnie wszystko jest drogie, okej? Dla mnie wszystko jest drogie. Tutaj ktoś ciągle chyba mówi temu typowi, żeby dał no mniej, bo mi się czat nie wyświetla, no ale tutaj jest taka konwersacja, no to... No dobra, no. Chyba w tym odcinku mi się naprawdę nie uda nic kupić, ale może w następnym, bo po prostu no za ciężko. Nie umiem w takie rzeczy się bawić. Ale dobra, będę kończył ten odcinek. O, jest ta aura. 5 tokenów. Mogę sobie wydać, to chociaż aurę kupię na tym odcinku, co nie? Mogę sobie ją założyć od razu, bo mam mega słabą. A mogę sobie taką kupić. Szkoda, że tego peta nie udało się kupić. Ale no trudno, już nic nie zrobię. Trudno. Są tutaj te 5 M-Star za 15 tylko. No to nie jest dużo. Ale nie, ja nie kupuję. Te mityki się może opłaca kupić. Ale może w następnym odcinku zrobię wam konkurs na trochę tych tokenów. Na razie mogę wam zrobić konkurs na 5 tokenów, jak chcecie. Bo nie mam ich dużo, jakbym sobie zarobił, to mogę na więcej, co nie? O, kupię sobie tego 15 MHz. Trudno. Już sobie kupię takie dwa chociaż. To możecie napisać nick, to dodam was i dam wam te tokeny. Jak ktoś chce. 5 tokenów na razie, bo nie jestem bogaty. Jak sobie zarobię jakoś, no to wtedy będzie więcej, no ale dobra. To wszystko na ten odcinek. Cześć!